Do miski wbijamy sobie cztery bardzo duże jajka. Jeżeli takich dużych jajek nie macie, no to wbijcie sobie pięć małych jajek. Następnie, kochani, bierzemy trzepaczkę i roztrzepujemy te jajka tak, żeby powstała nam jednolita masa. Kiedy mamy już tak przygotowaną masę, odkładamy ją na chwilę na bok. Bierzemy włoską, pikantną, pyszną kiełbasę. <laughs> I co robimy? Kroimy tą kiełbasę w plasterki. Starajcie się kroić takie cieńsze plasterki, bo ta kiełbasa jest dosyć twarda. I jak już pokroicie tą kiełbasę w takie plasterki, to potem te plasterki układam w taką piramidkę, zaraz to zobaczycie. No i kroję już kiełbasę w takie trójkąty. Dobra, teraz przygotujcie sobie solidną garść świeżego szpinaku, nie mrożonego, świeżego. No i co? No i musimy sobie teraz ten szpinak posiekać w taką grubszą kostkę. Nie siekajcie szpinaku yy, za drobno, bo wtedy on Wam zniknie albo się zrobi taka ciapka, srapka <laughs> i będzie pozamiatane. Także tylko trochę go posiekajcie i będzie fajnie. Teraz weź sobie mozzarellę w kawałku, ukrój trzy grubsze plastry i te plastry pokrój w średnią kostkę. Dlaczego w średnią, a nie w małą? Bo jeżeli pokroisz mozzarellę w małą kostkę, to ta kostka Ci się rozpuści i efekt finalny babeczek będzie taki ble, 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 czyli do duszy, niepodobny. <laughs> Dlatego weź, pokrój mozzarellę w średnią kostkę, tak jak Ci pokazuję. Wtedy Twoje babeczki będą ładne. No dobra, ale teraz do jajek dodajemy taką mieszankę serową, jak widzisz na filmie, Parmesan and Romano Cheese. Jeżeli nigdzie takiej mieszanki nie znajdziesz, to na stówę. Jestem przekonana, że gdzieś tam na półce stoi sam czysty parmezan i on mówi do ciebie: hello, ja stoję tutaj, weź mnie. <laughs> A ile dodajemy takiego sera? Trzy stołowe łyżki. Dodajemy teraz trochę czarnego pieprzu i dwie szczypty soli. Nie dodawajcie więcej soli z tego względu, że kiełbasa i sery włoskie są naprawdę bardzo słone i możecie to wszystko przesolić.
Do wymieszanej masy jajecznej dodaj skrojony szpinak i z powrotem wszystko bardzo dokładnie wymieszaj. Następnie przygotuj sobie żaroodporne naczynie i do tego żaroodpornego naczynia włóż silikonowe foremki na babeczki w takich odstępach, jak widzisz. Co dalej? Dalej bierzemy skrojony ser mozzarella i wkładamy właśnie do tych foremek. Oczywiście nie użyj całego sera. Kiedy mamy już tak ładnie powkładane kawałki sera, to jest moment, kiedy wlewamy masę jajeczną. Na samą górę układamy włoską kiełbasę i pomiędzy tą kiełbasą układamy skrojony ser mozzarella, tak jak widzisz na filmie. Na sam koniec weźcie gorącą wodę z kranu i wlejcie tą gorącą wodę do żaroodpornego naczynia, tak żeby ta woda lekko pokryła silikonowe foremki. Widzicie to? No to super, tak zróbcie. <laughs> Dzięki temu wasze babeczki nie będą zapadnięte tak chamsko, tylko będą ładnie puszyste, wyrośnięte do góry. Ok? No, no to super. To teraz nagrzejcie piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza i do nagrzanego piekarnika włóżcie babeczki na dwadzieścia minut. dwadzieścia minut później, jak widzicie, babeczki są puszyste, więc je wyciągamy. Jeżeli boicie się wyciągać od razu takie gorące babeczki z foremki, to poczekajcie, niech chwileczkę ostygną. Ja nie muszę, bo mam bardzo zahartowane dłonie. Na sam koniec zobaczcie, babeczki wyglądają tak. Zróbcie sobie do nich na przykład w międzyczasie jakiś sos pomidorowy, albo jeżeli Wam się nie chce, to użyjcie keczupu, takiego jak używacie w domu. I co? Życzę Wam smacznego i do usłyszenia już niebawem.